Największa susza w historii Europy wydarzyła się w piętnastym wieku. Wtedy y, prawie wyschła Sekwana. Wtedy y, masa ludzi y, zmarła z głodu. To była wtedy największa susza. Nie było wtedy efektu cieplarnianego. Co ją spowodowało? Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym skomentować, polemizować z artykułem w Rzeczpospolitej plus minus nieskończoność z tego dodatku, no, sprzed prawie miesiąca, ale teraz wpadł mi ten artykuł w łapy. Artykuł nazywa się W pułapce ekologicznej hipokryzji. I został ten artykuł popełniony przez pana Artura, żebym nie pomylił nazwiska, Bartkiewicza. Eee, otóż, otóż o czym jest ten artykuł? Artykuł jest generalnie o tym, że to klasa średnia najbardziej przyczynia się do obciążenia środowiska. Jest to prawda, ale, ale cały artykuł jest oparty na, jak ja to uważam, czy jak ja to twierdzę, na przesłankach podobnych do bajki o sierotce Marysi i krasnoludkach. To znaczy, to jest zresztą bardzo częste zjawisko, czyli inaczej mówiąc, przyjmujemy założenie, że coś istnieje i dalej na bazie tego założenia budujemy ogromny gmach dowodzenia. W przypadku bajki o sierotce Marysi i krasnoludkach bajka jest spójna, no, bajka nie jest jakaś tam e, nielogiczna. Tylko musimy przyjąć założenia, że istnieją krasnoludki. No więc e, jakich krasnoludków pan Bortkiewicz doszukał się, że tak powiem, czy, czy istnienie jakich krasnoludków założył w swoim artykule? Pierwsza sprawa, ta mordercza klasa średnia. Ludzkość zaczyna już odczuwać skutki globalnego ocieplenia. Rośnie więc nacisk na spowolnienie przez państwa zmian klimatycznych. Proszę Państwa, jest to właśnie tego typu założenie, bo pan Bortkiewicz, Bartkiewicz zakłada, że faktycznie te zmiany klimatyczne są dla nas Armagedonem, że one w sposób e, tragiczny oddziałują i odciskują swoje piętno. Czy to jest prawda? Jest to oczywiście panująca narracja, ale ta narracja jest nieprawdziwa. Dalej pan Bartkiewicz pisze, Za szybki wzrost średniej temperatury na Ziemi odpowiada przede wszystkim dwutlenek węgla, który może zalegać w atmosferze przez ponad tysiąc, przez ponad tysiące lat, tworząc coś w rodzaju bariery zatrzymującej promieniowanie cieplne emitowane przez Ziemię. Bariera ta w ciągu ostatnich, uwaga, dwustu siedemdziesięciu lat stała się niemal dwukrotnie grubsza. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku koncentracja dwutlenku węgla w atmosferze wynosiła około dwieście osiemdziesiąt części na milion, obecnie czterysta dwadzieścia części na milion. Proszę Państwa, przede wszystkim w skali klimatycznej, w skali zmian klimatu, w skali globalnej dwieście siedemdziesiąt lat to jest mgnienie oka. Trzeba by się było zapytać, jak fluktuowała ilość dwutlenku węgla w atmosferze ziemskiej. A te zmiany były ogromne. Te zmiany były, czasami ilość dwutlenku węgla przekraczała osiemset e, części na milion e, w atmosferze. Zresztą dawniej, dawniej w sensie geologicznym, w erze mezozoicznej jeszcze wcześniej tego dwutlenku było dużo więcej. Poza tym od mniej więcej trzeciorzędu widzimy cały czas ochłodzenie klimatu, postępujące ochłodzenie klimatu. To ochłodzenie nie jest równomierne. Mieliśmy epoki lodowcowe, które notabene panowie klimatolodzy nie potrafią ich genezy wytłumaczyć. Mieliśmy okresy interglacjalne, okresy ocieplenia, kiedy było znacznie cieplej. Ale również w ostatnim tysiącu lat, tak ulubionym przez klimatologów, działy się różne rzeczy. Były okresy znacznie cieplejsze, to były wieki średnie, wczesne wieki średnie, rok tysiąc, tysiąc sto. Potem było bardzo zimno w okresie wojen szwedzkich. Potem troszkę się ociepliło, potem znowu było zimno i teraz mamy epizod ocieplenia. Czy my za to odpowiadamy? Nie wiadomo. Ja uwierzyłbym w to dopiero wtedy, kiedy ktoś by mi udowodnił, czy pokazał, od czego fluktuacje klimatu zależą dokładnie. I że na te naturalne fluktuacje klimatu nakłada się działalność człowieka. Natomiast jak na razie wszelkie dowodzenie, które idzie w tym kierunku, tego nie pokazuje. W tej chwili już nie można przyjąć, że obecne ocieplenie jest niezwykle mm, szybkie. Bo nie jest niezwykle szybkie. Te zmiany nie są szybkie. Zmiany klimatyczne najczęściej były, są zmianami fazowymi. Czyli te przejścia są niezwykle szybkie. Przejście od zlodowacenia do okresu interglacjalnego okazuje się, że było krócej niż tysiąc lat. Krócej niż tysiąc lat, to znaczy mogło być w ciągu dwudziestu, trzydziestu lat. Proszę popatrzeć na doliny rzeczne. Często jak Państwo jeżdżą, na przykład tutaj ja mieszkam w Łasku, w miejscowości Kolumna, dalej mamy zjazd z górki, dwa kilometry, płynie mała rzeczka i potem dwa kilometry podjazd pod górkę.
Te górki to co to jest? To jest dolina. To jest dolina rzeki Grabi, którą teraz można praktycznie rzecz biorąc przeskoczyć, która kiedyś tą dolinę wyżłobiła. Więc ona niosła nieprawdopodobne ilości wody w momencie, kiedy topniał lodowiec. I to dotyczy wszystkich rzek w Polsce. My mamy e, krajobraz e, ukształtowany właśnie postglacjalny, po, po topnieniu tego lodowca. I e, w ciągu stu lat, w momencie, kiedy, kiedy przechodził klimat z klimatu glacjalnego do, do, do obecnego, poziom wody potrafił podnieść się, poziom wody w oceanach potrafił się podnosić trzy cztery metry w ciągu stu lat. Proszę Państwa, trzy cztery metry w ciągu stu lat, gdzie e, mimo mm, ogromnych e, oczekiwań ze strony klimatologów ostatnio poziom oceanów się praktycznie mówiąc nie podniósł. E, Proszę mi pokazać, ile podniósł się poziom wody na Helu. Nakręciłem nawet taki film. Za mojej pamięci nie podniósł się nawet o centymetr. Pamiętam tą plażę na Helu sprzed czterdziestu pięćdziesięciu lat. Dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Więc, proszę Państwa, nie przesadzajmy, nie dajmy się wprowadzić w panikę. Dalej, zmiany klimatyczne, Armagedon klimatyczny. Szanowni Państwo, w tej chwili, jeżeli teściowa jakiegoś murzyna w Nigerii, w małej wiosce puści bąka, są telefony komórkowe, o tym za chwilę wie cały świat. Po prostu każde zdarzenie jest rejestrowane. Czy było tak sto lat temu, dwieście lat temu, trzysta lat temu? Tych huraganów mogło być tyle samo, tych powodzi mogło być tyle samo, natomiast ludzi było mniej, w związku z tym te oddziaływania na cywilizację i na ludzi były daleko słabsze. Susze i powodzie. Największa susza w historii Europy wydarzyła się w piętnastym wieku. Wtedy y, prawie wyschła Sekwana. Wtedy y, masa ludzi y, zmarła z głodu. To była wtedy największa susza. Nie było wtedy efektu cieplarnianego. Co ją spowodowało? Szanowni szamani klimatyczni, powiedzcie mi, co spowodowało tamtą suszę wtedy? Yy, Także tutaj, jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne wywołane przez człowieka, to tutaj yy, to są właśnie te krasnoludki, które wywołuje pan Bartkiewicz. Natomiast ma rację co do jednego. Rozwój klasy średniej jest następstwem uprzemysłowienia i postępu technicznego, ale występuje tu też efekt sprzężenia zwrotnego, bo im liczniejsza jest klasa średnia, tym bardziej industrializacja przyspiesza. Przedstawiciele klasy średniej są bowiem na tyle dobrze sytuowani, a jednocześnie dzięki wykształceniu świadomi swoich potrzeb i możliwości ich realizacji, że generują, generują rosnący popyt na produkty. Do końca bym się z tym nie zgodził, bo rosnący popyt na produkcję generują również, generują również ym, generuje marketing. My żyjemy pod dyktat marketingu, dyktat koncernów. Yy, najlepszym produktem jest ziemniak, bo ten produkt się bez przerwy zużywa, trzeba go bez przerwy produkować. Wszystko powinno być upodobnione do ziemniaka. Telefon komórkowy, ubranie, samochód, wszystko. Żeby <coughs> przepraszam, jak najszybciej go zużyć i kupować nowy. To jest właśnie nieekologiczne. <coughs> Przepraszam. <coughs> Coś mi, coś mi w moich wywodach aż, aż e, zatkało. To jest właśnie nieekologiczne. Proszę Państwa, e, to nie jest to, że klasa średnia jest tą, tą, tą straszną, że poziom życia jest straszny. Straszny jest poziom marketingu, który nam wmawia, że musimy mieć wszystko nowe, ciągle nowe, nowe, nowe. Nieraz powtarzam, najlepszym samochodem był Mercedes sto dwadzieścia trzy. To był samochód, który się nie psuł, samochód, który mógł przejechać milion kilometrów. Takie powinny być samochody. <coughs> Przy obecnym stanie techniki, stanie materiałoznawca, materiałoznawstwa, moglibyśmy produkować samochody, które byłyby modułowe, które składałyby się z wymiennych modułów, które mogłyby chodzić, jeździć dziesiątki lat. To byłoby wtedy naprawdę ekologiczne. Tylko że my wmawiamy klasie średniej, że postęp to jest ciągła zmiana gadżetów. Jesteśmy gadżetomanami. To jest najgorsze. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi jeszcze o tą morderczą klasę średnią, to tutaj <clears throat> ja bym nie chciałbym wchodzić w teorie spiskowe, ale dla koncernów, dla koncentracji kapitału klasa średnia jest kompletnie niepotrzebna, bo klasa średnia jest niezależna. Ludzie klasy średniej są w miarę niezależni. Oczywiście oni są ogłupiani, więc oni są zależni od mediów, ale y, oni są mniej zależni niż tacy zwykli prole, robole, którym można zamknąć fabrykę i, i po prostu koniec. Y, więc ten artykuł wpisuje się w taki nurt y, podziału społeczeństwa na maleńką warstwę bardzo bogatych i na warstwę po prostu zwykłych wyrobników, którzy są od tych bogatych zależni. Ale to tak na marginesie, nie wiem, czy autor y, po prostu przypadkiem w ten nurt się wpisał, czy dał się wpisać, czy też coś jest na rzeczy. Tak jak mówię, nie chcę wchodzić w teorie spiskowe. Jeszcze jedną, na jeszcze jedną ciekawą rzecz chcę zwrócić uwagę. E, mianowicie na kolejnego krasnoludka, którego pan Bartkiewicz wyciąga, mianowicie czystą energię. Więc w podsumowaniu, czy będzie lepiej, czy nie ma nadziei, pan Bartkiewicz pisze. Więcej czystej energii. Nie ma więc żadnej nadziei. Na szczęście nie jest aż tak źle. Redaktor serwisu Energetyka dwadzieścia cztery zwraca uwagę, że nie ma prawa fizyki mówiącego o tym, że konsumpcja wiąże się z wysoką emisją gazów cieplarnianych.
I dodaje, że już dzisiaj dysponujemy narzędziami pozwalającymi redukować emisję C O dwa bez konieczności zahamowania wzrostu gospodarczego. Co pokazuje choćby przykład Niemiec. Uważnie proszę słuchać. Niemcy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego zredukowały emisję gazów cieplarnianych o czterdzieści procent, a poziom życia w tym kraju nie obniżył się. Proszę Państwa, to jest piękne. To jest przykład, y, wnioskowania, y, nie wiem, no wnioskowania przedszkolaka. Pan Bartkiewicz zapomniał o jednym. Między rokiem dziewięćdziesiątym a dwa tysiące dwudziestym Niemcy wyrzuciły cały swój przemysł, y, energożerny, energochłonny do Chin. Poziom życia do dwudziestego roku się nie obniżył. Ale proszę Państwa, zobaczycie, jak teraz będzie się poziom życia obniżał, kiedy Chińczycy powiedzą, a wała, a my wam już nie będziemy sprzedawać. Mało tego, wy nie będziecie mieli za co od nas kupować, bo tam, gdzie nie ma produkcji dóbr materialnych, tam nie ma produkcji realnej waluty. Nie ma produkcji realnego dobra, za które można coś nabyć. A w tej chwili to Chińczycy są producentami, nie Niemcy. Już nie mówiąc o nas, my nie produkujemy niczego poza Zenkiem Martyniukiem i, i, i panienkami z Dubaju. To są jedyne nasze dobra eksportowe, za które możemy coś kupować. Hmm, czyli jeżeli chińscy panowie powiedzą, że basta, bierzemy wszystko dla siebie, my się teraz będziemy rozwijać, my się teraz będziemy pławić w luksusie, to my wracamy do chrustu, wracamy do, no, wracamy do ekologicznego życia. Tylko jak to się odbije na poziomie naszego życia, na cenach żywności, na wszystkim. Może być naprawdę katastrofalnie. Natomiast co by trzeba było zrobić? Trzeba byłoby naprawdę przede wszystkim przeorganizować nasz sposób myślenia o konsumpcji. To, <clears throat> co jest tu na końcu napisane, że trzeba by było zmienić sposób konsumpcji, jest prawdziwe. My nie musimy bez przerwy mieć nowych gadżetów. Nie musimy mieć nowych ciuchów, nie musimy mieć e, nowych samochodów, tylko że wtedy koncerny by nie zarabiały. Proszę Państwa, tu nie chodzi o żadną ekologię. Koncerny robią was w konia. One są antyekologiczne z założenia, bo one muszą zarabiać na tym, że produkują barachło, produkują badziewie, które się ciągle psuje, a wy będziecie ciągle kupować, bo media was ciągle namawiają do tego, że masz kupować. Jeżeli nie kupujesz, nie jesteś cool. Jeżeli nie masz nowego telefonu, nie jesteś cool. Zmieńmy to. Bądźmy cool, jeżdżąc starym rowerem. Bądźmy cool, jeżdżąc i reperując stary samochód. Bądźmy cool, chodząc w ciuchach, które nie są nowe. To jest naprawdę cool. To jest naprawdę ekologiczne, a nie jakieś zielone fanaberie, że, że robimy sobie, robimy sobie jakieś selfie z y, zieloną torebką, czy, czy yy, konkurs wierszy o ekologii i tak dalej, i tak dalej, czy zakręcamy kurek z wodą. Tak naprawdę gro yy, surowców zużywane jest w produkcji. Jeżeli my przestaniemy kupować produkty, to wtedy te surowce nie będą zużywane. To jest jedyna droga. Czy to się uda? Wątpię. Wątpię, bo na to nam nie pozwolą koncerny. Koncerny prędzej zlikwidują trzy czwarte populacji, niż zaprzestaną produkcji, bo produkcja i ciągły obrót jest istotą funkcjonowania koncernu. To jest po prostu kula śniegowa, która musi się sama napędzać. Inaczej się nie da. Dlatego, tak jak mówię, no, artykuł pana Bartkiewicza wpisuje się w nurt artykułów, no, robiących wodę z mózgu, mówiąc delikatnie, żeby nie powiedzieć, że tworzących pożytecznych idiotów, bo trochę pokazuje problem, natomiast nie pokazuje rozwiązania tego problemu i jednocześnie jeszcze mówi, jaka to ta klasa średnia jest pazerna, egoistyczna i, i niszczy naszą planetę. Natomiast niszczą naszą planetę koncerny, nie niszczy naszej planety klasa średnia. No i tym optymistycznym akcentem kończę. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do dyskusji. No po prostu zapraszam, żeby zacząć myśleć. Wyłącz telewizor, włącz myślenie. Zacznij dyskutować. Dziękuję bardzo.